Cześć, tutaj Rafał, witam wszystkich w kolejnym odcinku na kanale Board Games TV. Dziś gra Andreasa Seyfartha pod tytułem Airships Giganci Przestworzy. Gra wydana przez wydawnictwo Queen Games. Gra dla 2 do 4 graczy. Gra, w której główną rolę grają kości i gracze wcielają się w przedsiębiorców, którzy będą konstruować coraz to lepsze, nowsze sterowce i pomagali w budowie Hindenburga. Także zapraszam do oglądania, a na koniec kilka słów na temat tej gry ode mnie. Zapraszam. W pudełku od gry Airships Giganci Przestworzy znajdziemy instrukcję do gry w języku polskim, która jest naprawdę dobrze napisana. Wszystko dowiemy się z tej instrukcji i możemy spokojnie rozpocząć rozgrywkę. Planszę główną, która jest dość długa. Na samej górze znajdziemy Hindenburga, którego będziemy budować pod sam koniec gry. Znajdziemy miejsca na karty sterowców oraz miejsca na karty ulepszeń. Mamy 4 plansze gracza. Na planszy gracza znajdziemy miejsca na karty ulepszeń. Mamy miejsce na żetony, na karty sterowców oraz na płytkę kampanii, jaką gracz wybierze. W pudełku mamy również karty sterowców. Karty dzielą się na trzy grupy z takimi jasnymi koszulkami, trochę ciemniejszymi i najciemniejszymi. Te sterowce różnią się tym, że zdobywanymi punktami zwycięstwa na koniec gry, im ciemniejsza koszulka, tym więcej punktów oraz im ciemniejsza koszulka, tym trudniej zdobyć ten sterowiec. Znajdą się w pudełku również karty ulepszeń. Te karty również są podzielone względem koszulek, czyli jasne, trochę ciemniejsze i najciemniejsze. One również się różnią tym poziomem zaawansowania, czyli im ciemniejsza koszulka, tym lepsze profity będziemy otrzymywali oraz trudniej tą kartę zdobyć. Również kartę zmiany ery oznacza zmianę ery pierwszej na erę drugą w stosie kart ulepszeń. Znajdziemy 4 karty inwestorów z różnych państw. Te żetony są dwustronne. Z jednej mamy oznaczenie, że to jest pierwsza era, z drugiej mamy, że to jest druga era.
Oraz 24 żetony premii, po 6 dla każdego inwestora. I te żetony będą pomagały nam w zdobywaniu nowych kart ulepszeń. Na koniec w pudełku znajdziemy jeden drewniany sterowiec oraz 9 specjalnych kości. Te kości pełnią główną rolę w grze i dzięki nim będziemy zdobywali karty ulepszeń. Na początku gry każdy z graczy dostaje jedną planszę gracza. Następnie każdy z graczy wybiera inwestora i kładzie go tak, aby była widoczna jedna biała kostka, czyli pierwszy etap gry. Następnie dostajemy żetony odpowiednie do flagi inwestora. Gracz rozpoczynający, czyli gracz najstarszy, otrzymuje 3 żetony, pozostali gracze otrzymują 4 żetony. Teraz z 6 kart początkowych kart ulepszeń, czyli te najjaśniejsze koszulki, każdy z graczy otrzymuje po jednej karcie i kładzie ją w odpowiednim miejscu na swoim planszy, czyli ramka ma pasować do ramki na planszy, czyli zielony kładzie na zielony. Następnie pozostałe karty ulepszeń z tych 6 układa się w odpowiednich miejscach na planszy głównej. Teraz należy jeszcze dołożyć dodatkowe karty z kolejnej talii, tej troszeczkę ciemniejszej. Należy dociągnąć tyle kart, aby na głównej planszy znalazło się 6 kart ulepszeń, czyli w tym wypadku dociągamy dwie karty ulepszeń. Teraz należy ułożyć stos kart ulepszeń. Na dole kładziemy potasowane karty ulepszeń z tymi najciemniejszymi koszulkami. Na to kładziemy kartę zmiany ery. Następnie na tą kartę zmiany ery kładziemy potasowane pozostałe karty z tymi troszeczkę ciemniejszymi koszulkami. Teraz będziemy musieli na głównej planszy ułożyć karty sterowców. Zaczynamy od najciemniejszej koszulki, czyli bierzemy 6 kart, tasujemy i wykładamy 6 i 4 karty sterowców. Pozostałe dwie karty odrzucamy do pudełka. To czynimy z każdymi 6 kartami sterowców, czyli teraz bierzemy troszeczkę jaśniejsze, a na koniec bierzemy najjaśniejsze. Na koniec pozostałe żetony kładziemy obok planszy. Bierzemy 6 kości, kładziemy je w zasięgu każdego gracza i kładziemy jeden drewniany sterowiec koło głównej planszy. I możemy przystąpić do rozgrywki. Zaczynając od gracza rozpoczynającego, wszyscy gracze wykonują swoje ruchy w kolejności zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Gracz w swojej turze wykonuje dwie czynności. Pierwszą czynnością jest to odkrycie karty ulepszeń. Gracz pociąga wierzchnią kartę, patrzy, jaki kolor ma ramka karty i następnie umieszcza tę kartę w odpowiednim miejscu na głównej planszy, na wolnym polu. Może się zdarzyć, że zostanie odkryta karta ulepszenia w kolorze rzędu, w którym wszystkie pola są już zajęte. Wtedy z rzędu usuwa się pierwszą kartę i przesuwa się wszystkie pozostałe karty w lewą stronę i kładzie się kartę na wolnym polu. Ta karta, która spadła, usuwana jest z gry. Gracz w swojej rundzie może zdobyć również kartę ulepszeń lub kartę sterowca. Gracz na początku wskazuje, którą kartę chciałby zdobyć, czy tą kartę ulepszeń, czy to kartę sterowca. Następnie bierze tyle kości, ile posiada. To wskazują nam karty ulepszeń i karta inwestora. Czyli na początku gry każdy z graczy posiada dwie białe kości do użytku. Z dalszą grą będzie zdobywał to nowe kości, będzie mógł wymieniać kości na lepsze, na przykład dwie białe na jedną czerwoną, ale to już większe zagłębienie się do gry. Następnie gracz, wybierając kartę, musi uzyskać odpowiedni wynik. Czyli w tym przypadku gracz musiałby uzyskać minimalny wynik 5, czyli wynik może być równy bądź wyższy niż ten, co na karcie. I musi on być zdobyty przy pomocy jednej białej kości. Oczywiście, że gracz ma więcej kości, może rzucić z wszystkimi kośćmi i wtedy wybiera najwyższy wynik. Na dole karty jest informacja, że ta karta będzie przynosiła jakieś tam profity, w tym wypadku jedną dodatkową białą kość. No i przypuśćmy, gracz chce zdobyć tą kartę. Wskazuje tą kartę, że będzie ją zdobywał. Następnie bierze swoje dostępne dwie białe kości, rzuca nimi i wybiera najwyższy wynik lub taki, który będzie pasował do karty. No w tym wypadku udało mu się i wtedy może zabrać spokojnie sobie tę kartę. Może się zdarzyć, że wypadną dwie jedynki. Wtedy gracz może skorzystać z jednego żetonu specjalnego, ale tylko można skorzystać zawsze z jednego żetonu w każdym rzucie i poprawić swój wynik. Czyli w tym wypadku 1 dodać 1, 2 i również może zdobyć kartę ulepszenia. Wtedy ten żeton zostaje usuwany i tura przechodzi na następnego gracza. Oczywiście to samo tyczy się sterowców, czyli tak samo zdobywamy sterowce, tylko sterowce przynoszą nam punkty zwycięstwa i kładziemy je w tym oto miejscu. Gracz, któremu nie powiódł się rzut, czy nie mógł zdobyć jakiejś karty ulepszenia, w rekompensacie otrzymuje jeden żeton specjalny. Może się zdarzyć, że graczowi nie powiedzie się rzut i potrzeba mu jakiegoś naprawdę wysokiego wyniku. Wtedy gracz może wykonać kolejny rzut, usuwając 3 żetony ze swojej planszy i może ponownie wykonać turę. W którejś tam z kolei z rund gracz, który będzie zaczynał swoją turę, będzie wyciągał kartę ulepszenia i pojawi się karta zmiany R. Wtedy tą kartę należy odrzucić, a wszyscy gracze odwracają swoją kartę inwestora na drugą stronę, na poziom drugiej ery i już teraz będą mieli dostęp do jednej białej i jednej czerwonej kości. Gracz, który zdobył sterowiec i położył go na swojej planszy gracza, bierze wtedy drewniany znacznik sterowca, kładzie go na kartę sterowców i od teraz daje on właścicielowi dodatkowy jeden punkt dodawany do wyniku rzutu kośćmi. Oczywiście ten znacznik sterowca przechodzi z gracza do gracza w momencie, gdy któryś właśnie z graczy wybuduje jeden ze sterowców. W grze Po jakimś tam czasie pojawi się pusty stos, jeden z sterowców i pojawi nam się rysunek Hindenburga. Od tej chwili gracze będą mogli budować właśnie tytułowego Hindenburga. Buduje się tak samo, jak zdobywa się karty ulepszeń czy karty sterowców, w tym, że tutaj już im dalszy etap budowy, tym trudniej jest właśnie go zdobyć. Gracz decyduje się, który etap chciałby wykonać, bierze właśnie potrzebne mu kości, jeżeli wyrzucił wynik, kładzie swój żeton z flagą w tym miejscu, że to on właśnie wybudował ten etap Hindenburga. I tutaj na dole mamy informację, te złote gwiazdy są to punkty zwycięstwa, jeżeli zostanie wybudowany cały Hindenburg, czyli wszystkie etapy Hindenburga. Te mniejsze gwiazdki pokazują nam punkty zwycięstwa na koniec gry, jeżeli nie zostały ukończone wszystkie etapy budowy Hindenburga. No i gra kończy się właśnie, gdy ukończy się 4 etapy budowy Hindenburga lub na każdym z 4 pól będzie znajdowała się nie więcej niż jedna karta sterowca. Gdy został wykonany właśnie jeden z tych celów i zakończyła się gra, wtedy gracze podliczają swoje punkty zwycięstwa. Punkty zwycięstwa znajdują się na sterowcach. Wszystkie sterowce, które gracz zdobył, podlicza je. Podlicza również etapy Hindenburga, które wybudował oraz podlicza karty ulepszeń, na których również mogą znajdować się punkty zwycięstwa i gracz, który zdobył najwięcej punktów, wygrywa grę. W przypadku remisu wygrywa gracz, który wybudował najwięcej sterowców. Gra Airships, Giganci Przestworzy, jest to gra, w której dużą rolę grają kości. Tutaj gracze, którzy lubią myśl strategiczną, no nie znajdą nic za bardzo ciekawego i tutaj zbyt dużego planowania nie ma. Tą losowość niwelujemy tymi kartami ulepszeń, naszymi znacznikami, ale nadal w tej grze występuje duża losowość. Gra wykonana bardzo dobrze, jak na Queen Games przystało, tutaj nas na pewno nie zawiedzie. Instrukcja do gry jest bardzo dobrze napisana i zasady gry są banalne. Tutaj Andreas Seyfarth zastosował w tej grze mechanikę rzutu kośćmi bardzo dobrze. Tutaj wszystko fajnie współgra i naprawdę w tą grę gra się przyjemnie. Mi osobiście gra przypadła do gustu, oczywiście moim współgraczom również. Jest to fajna taka gra, dość luźna, szybka, nie wymagająca za dużo jakiegoś dogłębnego myślenia. Także gra się w tą grę około 50 minut.
Gra jest bardzo ciekawa. Teraz zauważyłem, że grę można kupić na promocji. Kosztuje niecałe 60 zł. Także to, co dostajemy w pudełku i rozgrywka za 55 zł, to nie jest zbyt wygórowana cena. Gra ode mnie dostaje 7 na 10. Jest to dobra gra. Nie jest to może jakiś drugi cesarski kurier, ale to jest kolejna dobra gra Andreasa Seyfartha. Teraz to tyle. Zapraszam na kolejny odcinek oraz na stronę www.boardtime.pl. Cześć!